Siemanko, z tej strony Domino i witam was w drugim odcinku, znaczy w trzecim odcinku Happy Wheels. No, dzisiaj naszą wyszukiwarkę <clears throat> o, chciałem rozerwać. Wciśniemy, znaczy weźmiemy, weźmiemy po prostu Polska. Tak, wyszukam jakichś polskich mapek. Made in Polska, dobra, let's go. Weźmiemy babciego, dziadka, no, Control Shift. O, tutaj na control był. Let's go. Do dzieciaka nie lubię. Wow. Wow, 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 trollololo. Jakieś arbuzy, Boże, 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 Boże. Uuu. Czekajcie. No serio, głośno to jak... Czekajcie, przyciszę chociaż tutaj. O, tak będzie dobrze. Mm, jakaś trollololo, ta mapka jest jakaś. Um, Polska żo, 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 żadzi. Polska żadzi, okej. Let's go. Polska żadzi. You are trollololo. You have, you have, you have trollet. Wow, niańka. E? Wow, troll. Ja latam. Ja latam. Polska żadzi. Polska żadzi jest fajna mapka. Leć, Adam. Leć. Uuu. Fail. Polska żadzi. Wow. O. Głupia os... O. Harpun. No i już po sprawie. Już mi nogi urwało. I tak chyba jak nogi urwie, to już po tym. Przebiło mnie? Nie przebiło, ja jestem silny Polak. Czy wbiło mi w coś? Film tam widzę. Oh my leg!
Noga mi lata. Wow! Znowu w tym samym momencie sfailowałem. Tak, ten odcinek będzie trwał około piętnastu minut. Tak myślę bynajmniej. Nie. Oh yeah. Hehe. Anastazja. Hehe. Troll. Wow. Please don't trolling me. Wow, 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 trzysta sześćdziesiąt. O, fail, Boże, to w tym lecie tam lecie jest takie, takie strollowane. To jest po prostu jakaś masa krało. Sfailowałem na samym początku. Czekajcie. Się coś chyba, sorry za to, ale się coś odłączyło chyba. O, teraz będzie lepiej, wow. Znowu jakieś trollolo głupie. Mi samo poszło. O, ale teraz pięknie pojechałem. Pocisnąłem po równej linii. Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się. No, trollu. Hmm. A wiem, że da się tak strollować. Wiem, że da się tak... O. Czekajcie, teraz tak strolujemy, tak, tak fajnie, tak sympatycznie. Let's, let's, Adam, let's. Ach. Nie, to jest jakieś trollololo. Głupie. Nie lubię takich trollowanych mapek. Elo, zrobiłem tę trasę dla Polaków, by dawali swoje niki, gdyż chcę poznać y, trochę. Y, edytujcie trasę, po wpisanym niku dajcie końcówkę P L, żeby mieć pewność, że to są Polacy. Publikujcie trasę i czekajcie na kolejne wpisy. Ja nie dodam P L, bo jestem autorem. Hehe. Troll. Aha, dobra. To nie to. A tam jest jakiś Adventure Polska, to może... To będziemy Adventure. Wait, wow!
Aha, dobra, spoko. That is brutal. That is my... Wow. That's, that's mine. fifteen percent. fifteen percent. Wow. Takim ludziom jak Domino nie powinno się dawać prawo jazdy. Wow. Dobra, troll. Troll na maksa. Wow, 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 wow. Oh. Dobra. Never mind. Wow, wow. Spoko. O, nogi mi urwało. <laughs> Nogę mi urwało. Nie mogę tam dolecieć. Jakieś strollowane to jest. Polska, Polska Gora. Obraziliście. Mam nadzieję, będzie to. <laughs> Troll. Nie wiem, czy jest jakaś nowa wersja. No chyba coś mi się zdaje, bo... Wow, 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 wow. Jakieś trollololo głupie. Wow, taka szybkość, aż mi nogi urwało. O, nie trafiłem. Polska Gora. <laughs> Troll. E, okej. E, what the fuck is that? Dead. Dobra, spoko. Weź mnie napraw. Ty, weź mnie napraw. No nie. No tak się nie bawię. Oui. That my husband. fifteen percent. Wow, no, no, rące mi urwało. Salto. O. Wygrałem! Hmm, przynajmniej jedna mapa, którą urwałem. Superman Polska. Powinni wybierać charakter tak. No, wow. Nogi mi urwało. Teraz rące. That's my husband. Wow, jakieś, jakież to brutalne. Uii. Wow. Let's go. Uuu. Bycze. O, ale mnie rozerwało. Jakieś trollololo to jest głupie. Dobra, mam jeszcze pięć minut, żeby zrobić fajną, miłą. Fajnego trolla mam zrobić. Wow. Challenge accept. Właśnie, wbiję na komiksy. Dobra, nie, to jest jakieś trollowane.
Made, Made ba, by Polska. Grałem w to? Dzisiaj? O, chyba nie grałem. Jakiś trollolo. Grałem w to, grałem, grałem. Mm, polska zabawa. I tak, na razie będę kręcił tylko Happy Wheels. Wow! Aha. <laughs> Dobra, spoko. Level jeden. To chyba weźmiemy R i... Ch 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 change character. Change character. Wow. A. Och, tchatchni. O. <laughs> Ro, głowę mi urwało. Jakiś trollo, weź, polska zabawa, jakieś w ogóle bronie. Myślałem, że Poland, Ukraina, Polska. Ja to chyba w coś grałem, ale jestem sobie. Ale chyba grałem. No dobra, i tak weźmiemy. No, grałem w to, ale nie pamiętam tego zbytnio. Zakoch... Zakochany w chita ciebie. Bonjour. Bonjour. <laughs> Mi się ostatnio, teraz przed chwilą, znaczy nie przed chwilą, ale dzisiaj oglądałem Salę Samobójców i tam ta jedna z ostatnich scen, jak oni się całowali i ten Dominik podszedł. <laughs> Dominik, o, jak ja. Yy, I właśnie tak oni się tak całowali. Bonjour! Ukrainia, uwaga, Euro dwa tysiące dwanaście. Już wszystko chyba jest trollololo. I dobra, weź. Polska krew. Here's some text. I wow. R. Y. Nie, to nie chciałem tego. Chciałem tego tak naprawdę. Ui, fajnie. Jeszcze raz. Tym razem na tym, tym dziadku, tym takim fajnym. Właśnie tym. Idealnie. Wow. Bije! Woo! Hard for fun! Jakież to brutalne. Nie szyję. Się krew ze mnie cieknie. Ale sobie chyba wezmę jeszcze bag i sobie opt i options i sobie compressed texture i sobie wezmę blood settings, wezmę na jeden. Bo ta jest taka trochę głupia taka. No i jeszcze mam trochę jedna mapka.
Polska kolejka. Wow. Druża idzie. O, stary Happy Wheels, ta krew jest po prostu boska. R. Niezdemywajny. O, przegrałem, dobra. Polska kolejka. Kill Bieber Polska. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, yeah. Ah, Kill Bieber. Ah, tak, to mi się podoba. Baby. Kurde! Nie zabiłem Biebera. Nie, nie zabiłem, nie zabiłem. Nie zabiłem Biebera. Baby, baby, baby. Kurde, znowu go nie zabiłem. Chyba. Nie, change charakter. Nie wiem tego dziadka. Dziadek rządzi! Dziadek rządzi! Dziadek zawsze był dobry, uczciwy. Yeah, zabiłem Biebera. Przy okazji mi wbili się. Troll. Tak troluję. E. <laughs> Dobra. E, Okej, więc to by było na tyle. E, killnąłem Biebera. Yeah! E, e, po, po, killnąłem Biebera. Jeszcze teraz taki mały specjal. Wezmę lim, bo sobie jeszcze przejdę. Nie wiem, dobra, żartuję. E, no. Także, e, no, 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 e, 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 mm, żegnam się z wami już bardzo serdecznie. E, mi, nie wiem, czy was było słychać, ale chyba powinno. No, więc mam jeszcze kilka sekund. No, więc y, trzymajcie się, cześć, bo zaraz mi nie starczy, cześć!